Żeby dla tych osób, które nie do końca wiedzą, pokrótce. Program ULKA to jest program, nazywam to szkoleniowy, realizowany w formie zjazdowej w Kaszubskim Uniwersytecie Ludowym, weekendowej, czyli realizowany był od piątku do niedzieli. Tych zjazdów w zależności od edycji było różnie od sześciu do pięciu. Robimy to w formie weekendowej, zjazdowej po to, aby uczestniczki miały okazję spotykać się z prowadzącymi zajęcia, żeby mogły się poznawać, wspólnie razem jemy, wspólnie razem nocujemy. Noce bywają bardzo krótkie w tym czasie. Ja czasami bardzo proszę, żeby nie tak do czwartej, że może trochę się wyspać, bo sobota też jest długa, ale panie oczywiście dają radę i moje tam, moje, moje obawy w ogóle znikają.
My nie możemy od razu mówić, jak my lubimy wszystkich, jeżeli mamy no, napięcie tych pretensji. Ich trzeba też gdzieś zrobić ten katarsis.
I rozumieć i dostrzegać swoje potrzeby i wtedy przez to potrzeby tej drugiej osoby.
Nie mamy szansy spotkać się z inną osobą, даже jeżeli żyjemy razem piętnaście dwadzieścia lat, tak też bywa.
Tak, spotkać, spotkać się w takiej prawdzie swojej, jakie naprawdę ja mam potrzeby.
No.
E, To cześć, witam Was. Ja mam na imię Joanna i ogólnie e, z zawodu zajmuję się e, fotografią głównie, ale też e, robię milion różnych rzeczy w kwestiach artystycznych i rozwoju takiego pomiędzy ludźmi też. Zależy mi na tym, żebyście dzisiaj się poczuły e, bardzo tak, e, takie umocnione i e, kobiece.
Jest, to jestem ja! Jestem ja! Kociewianka! <laughs> Jest we mnie moc, we mnie siła! Radość!
Ale też ten kurs mi też pokazał właśnie taką siłę, która gdzieś tam we mnie drzemie, w którą nie wierzyłam i która się ujawniła właśnie tutaj.
Ja się tak cieszę, wiesz, bo to tak spontanicznie wyszło i od razu o tobie pomyślałam, wiesz, w kontekście kobiet, a też wiedziałam, że tu się mocno otwierają takie różne rzeczy.
No. Tak. No. Jak to byś stanęła?
Bo, mhm.
Gadaj, gadaj.
E, tak, e, otwierają się też takie mo- różne mocne tematy związane z, no, że one się otwierają, nie?
Tak, no. Mhm, mhm. Mhm.
Przed różnymi rzeczami. To jest właśnie ważne i, i też przestrzeń, którą tworzysz w czasie tych.
No, dobrze, nie pojadę w sukience. Dwie duże kultury ludowe Pomorza, mniejsza nieco kociewska, większa kaszubska. Stwierdziliśmy, że skoro jesteśmy razem na tym Pomorzu, razem tworzymy tradycję i, i kulturę tego regionu pomorskiego, warto by było się spotkać w takich przyjaznych tutaj warunkach i zorganizować wspólne wydarzenie, które będzie promowało folklor zarówno kociewski, jak i folklor kaszubski. Pytasz jakie kociewia mają swoje domy, swe pachnące chleba pola, swoje sochy brony, gdzie Wieżyca wda przy srebrnym falsiwie nie słucha.
Dominika.
Rodzinne Kaszëbë, tu dzes leżi półwysep Chëczczi, gdzie Wisła płëwa w mòrze. Tu dzes lubi flądrë i sledze, łososë i wãgòrze. A żebë cebie kòzô jasny pierón czas.
Ludzie przyszli i się bawili i byli zainteresowani tym, żeby wziąć udział we wszystkich atrakcjach. Normalnie jestem mega w szoku.
Wielkie, wielkie brawa! Jeszcze raz wielkie, wielkie brawa dla naszej wspaniałej folk. To też chyba jest fajne to, że jesteśmy takie różnorodne, bo myślę, że w naszej grupie jest i potrzebna taka Jola, która to wszystko wycisza, tą grupę, ale też jest potrzebna taka Ania, która musi wszystko mieć na kartce napisane.
Wyciągnie koszyk z jedzeniem.
Ona musi mieć policzone, że jest pięć krzeseł, osiem namiotów i czternaście stołów, ale musi być taka Monika też jak ja, która jest totalnym chaosem scenicznym i zawsze wchodzi nieprzygotowana i tylko wie, jakie zespoły są na scenie.
Myślę, że już możemy. Też będziemy rozmawiać o tym, że mamy swoje potrzeby. Jeżeli chcieliby, żeby ktoś nasze potrzeby nas rozumiał, to musimy od początku sami zrozumieć, a co chcemy, a dlaczego, a co chcemy.
To jest tak zwane lekceważenie z pogardą. Ono jest dość charakterystyczne dla związków, zwłaszcza długoterminowych. To są takie akty typu: nie smakuje kotlecik?
Mamunia bardziej płaskie robi, tak? Może do mamuni pójdziesz bardziej, mamunia ci przytuli, tak? Zajmie się chłopczykiem, tak? Chłopczyk będzie duży, tak? Wtedy. Czyli są takie nabijania się, trochę, ona nie jest agresywna, ale jest taki, z takim, wiecie, takim Sarkastycznym.
Sarkazmem.
Jak żyjemy? Dużo pracujemy, dużo jako kobiety aktywne niesiemy na swoich barkach. I wychodzi tak, że dobowy bank już wyczerpany. A, no ja jeszcze mam w życiowym. Łyżka, kubeczek, garnek.
Ja jestem odpowiedzialna, już nie spycham na nic, tylko wiem właśnie, że ja jestem, tak się mówi, kowalem swojego losu, nie? Myślę, że to jest też pomocne, czyli od, ja jestem odpowiedzialna za zaspokojenie swoich potrzeb.
A jaka twoja potrzeba była?
Moja była bycia wzięty pod uwagę.
Ja też jakiś problem z tym miałem, taki lekko patriarchalny, nie? Ale mi się to już też wymyło, ja już tego nie pamiętam, ale był problem, nie? Że ona jest ciągle gdzieś.
I ta karta mnie przyciągnęła i dopiero potem zobaczyłam, że to jest potrzeba wolności. To jest w ogóle moja pierwsza wartość życiowa, numer jeden, wartość, tak.
No to po pierwsze musimy płynąć w tym samym kierunku i jak, jak to zrobić, bo, bo to nie jest takie proste, nie? Więc należałoby coś wspólnie ustalić w rozmowie, dogadać się.
Mąż mówi do żony, co się dzieje? A żona do męża, weź się domyśl.
Bo to jest coś, co my niby wiemy, że jest rozmowa bardzo ważna, że dialog ważny, że informowanie partnera o naszych potrzebach i tak dalej, ale wiecie, w tej codzienności my chyba gdzieś to gubimy, żądamy od nich, żeby oni nam, żeby się właśnie domyślili i tak dalej. I warto było sobie to przypomnieć, że jednak rozmowa i słuchanie, słuchanie siebie, ale słuchanie też potrzeb drugiego człowieka jest ważne, nie?
Badania mówią dość jednoznacznie, że faceci częściej uciekają w tak zwane obstrukcje. Czyli, że faceci idą w milczenie, bo już nie mogą, a kobiety chcą rozmawiać! I teraz nie wiadomo, co z tym robić. W każdym razie chcieliśmy powiedzieć, żeby nie, żeby nie, żeby jakby wartością jest to, żeby nie wchodzić na ten poziom kłótni, nawet jak się różnimy, no można powiedzieć, że to jest banał, a z drugiej strony też nie unikać tej konfrontacji, no bo to nie o to chodzi, żeby się w ogóle nie kłócić. No ja to powiedziałem, zresztą niektórzy z panów też powiedzieli, że wasze, wasza dynamika związku jest taka dość wysoka. No dobra, to tyle powiedzieli panowie! Brawo! Wy mówiłyście o potrzebach. Często w ogóle nie mówimy o tych potrzebach. Tylko my mówimy, w negocjacjach mówi się o tym, że przedstawiamy stanowiska. A w relacji nie chodzi o przedstawienie stanowisk, tylko zadanie pytanie, po co ty to chcesz?
Że każdy pochodzi z innego domu, zbudowany z innych cegieł, z innymi dziurami. Pewnie słyszeliście o tym. No i jak my będziemy, ja będę zapraszać do swojego domu albo swojego do domu, no to nigdy tego domu nie wybudujemy. Trzeba wspólnie nowy dom, uczyć się siebie, nie? Cały czas. Właśnie przyjeżdżać na takie warsztaty, trochę samemu gdzieś, gdzieś wspólnie, gdzieś bez dzieci i wtedy się fajnie można to budować.
Ja akurat miałam tą potrzebę szczerości, bo uważam, że jeżeli no, w związku nie ma tej szczerości, nawet nie w związku, tylko w codziennym życiu, no to wtedy wszystko się już sypie, nie? I lepiej powiedzieć tą najgorszą prawdę, niż jakieś super kłamstwo. Wiecie, kłamstwo ma krótkie nogi, jak człowiek się zapętli, no to potem nie wiadomo, co jest prawdą, a co jest fałszem, nie?
A tutaj dzisiaj zadziało się to, że my myślałyśmy o sobie, o naszych potrzebach, a wy, mężczyźni, myśleliście o relacji z nami.
Piękne, nie?
Tak. Cudowne! Ja jak to mówię, to ja mam, mam dreszcze, jak to mówię.
Można?
To jest, to jest cudowne i bardzo wam za to dziękuję, jestem ogromnie wdzięczna.
A dobra, róbcie co chcecie. Jezu, jak ślicznie, jakie wy jesteście piękne. Super.
Dziękujemy!
Wartości to są takie, takie, taka cośka, że jak to robimy, to nam się chce. U wielu z tych dziewczyn taką wartością jest, myślę, wspólnotowość. Bycie razem, pomaganie sobie, robienie czegoś wspólnie.
Takie stare, feministyczne, ponad stuletnie hasło. Chcemy całego życia i połowy władzy. Ono jest nadal aktualne i inaczej nie dojedziemy do tego celu, jak właśnie tą autostradą pełną takich, y, takich autobusów y, zapchanych tymi kobietami, które chcą się angażować. I takim P K S-em dla mnie tutaj właśnie w tej przestrzeni jest, są, te, są Ulki y, i, i Kaszubski Uniwersytet Ludowy, który to realizuje.
Jakby nie miałam marzeń, nie miałam już jakby, myślałam, że już wszystko zrealizowałam, że już jestem na tym etapie, że, że, że to tak już musi być, to będzie tak funkcjonować. A się okazuje, że nie, że ja mam prawo do wolności, mam prawo do decydowania, mam prawo do określenia swojej wartości w sobie. Bo ja tej wartości nie miałam, mi ją zabrano po prostu. Urodziłam się powiedzmy na którymś etapie z nią, mi ją zabrano, zabrano mi wolność do podejmowania decyzji, takich e, moich, moich prawdziwych. I ja dzięki Kulowi e, wszystkim, wszystkim kursom, w którym biorę udział, one mi dały taką wartość siebie.
Bo już bo byłam totalnie zrezygnowana i nie miałam w ogóle motywacji do pracy z ludźmi, gdzie praktycznie całe życie pracowałam z ludźmi. I to była najlepsza decyzja, którą podjęłam w swoim życiu, że się pojawiłam na tym kursie. Bo ta wiara w dobro ludzi mi wróciła.
Program Ulki pozwolił mi e, się otworzyć, znaleźć nawet dawną siebie. Czułam luz i, i nawet dzisiaj, jak przyjechałam, już czułam wsparcie dziewczyn. E, także to jest chyba dla mnie najważniejsze z tego programu, co w ogóle wy-, wyniosę, to, że, że są ludzie, tych, których mamy w okręgu, często patrzą na nas oceniając. A tutaj wchodzisz i, i możesz mówić i oni cię wspierają i, i szukają dla ciebie pomocy i to jest chyba dla mnie tutaj najcenniejsze. Także dziękuję wam, dziewczyny.
Ja też jestem Ulką pierwszej edycji i teraz patrząc na Was, na tą trzecią edycję i słuchając Was, to jestem pod tak ogromnym wrażeniem i widzę, jak ten program ewoluował. Patrząc z perspektywy naszej pierwszej edycji, też było bardzo dużo spotkań, ale uczyłyśmy się bardziej, jak realizować te swoje te wydarzenia, a wy już jesteście takimi prawdziwymi, prawdziwymi liderkami, które już wiedzą, czego chcą i wiedzą, w którą drogę, w którą drogę pójść, w który, w który zakamarek. I to jest po prostu piękne. I tutaj też widzę, że K U L też jakby idzie w to, tak jak tu mówisz o tym, idzie w potrzebę tych ludzi, którzy się tam pojawiają w tym K U L-u. I to jest piękne. I też tutaj do pani senator, no ta metafora do tego transportu, do tych autobusów, to będzie przykład, który ja chyba będę wszędzie powielać, bo to jest po prostu fantastyczne porównanie i bardzo się cieszę, że tutaj dzisiaj mogę być i dziękuję Wam, dziewczyny, za te Wasze doświadczenie, Wasze wypowiedzi, bo one są fantastyczne i pokazują, jak my się rozwijamy od środka, jak każda z nas, czy każdy z nas tego potrzebuje, zwłaszcza ten program, gdzie zaprosiłyście panów do relacji. Ja tutaj widzę ogromną potrzebę i potencjał w tym i myślę, że to jest taki pierwszy sygnał i gdzieś będzie się to dalej działo, że ci panowie też w końcu się zaczną pojawiać i będą o tym mówić, o tych swoich potrzebach, bo ona jest ogromna, a oni gdzieś tam są w środku i nie potrafią o tym mówić. I dzięki temu, co wyście zrobiły, macie ten pierwszy sygnał, ten jakby prototyp i mam nadzieję, że on pójdzie dalej w świat i się będzie dalej działo. Dziękuję.
Może sieciowanie jakieś nastąpi. Wybierzcie sobie. A my oklaskami jeszcze raz dziękuję wszystkim, zapraszam na przerwę.